Hej, cześć, witajcie, z tej strony znowu ja, Mistrz Gier. Dzisiaj zagramy sobie takie, jakiś puchar kartuna, nie wiem, pobrałem jakąś osobą grę. Tutaj trochę sobie pograłem, tu mam jeden puchar. Mam kilka postaci tutaj, chwila, gdzie to się robiło, bo nie pamiętam do odblokowania. Hmm, dużo postaci mam. No chyba słyszę, bo trochę na odcinku to nie. No i jest widzów. Mm. Stadion mam tylko plażowy i zwykły. No i takie dwie piłeczki, tutaj taka, ja nie wiem, Fortno i taka. Mm, dobra. To nagrywam zaraz po odcinku z Fortnite'a, bo sobie robię odcinki na zapas, bo mi się nie będzie chciało potem nagrywać. Bo ja nagrywam najpierw, a potem mi się strasznie, ale to strasznie nie chce, nie? Dobra, weźmy sobie... Weźmy jakiś składzik. Jak dzisiaj mam chęci do nagrywania, to już nagrywam, nie? Bo naprawdę mi się rzadko chce nagrywać coś. Dobra, zobaczymy. Mam dziewięć procent baterii, dlatego no. No i spadłem. Nie chce mi się. O, wzrosłem, trzeba ich wywalić. Chciałem nagrać odcinek z jakiejś gry o smokach, której nawet nie wiedziałem, co to kurde jest, nie? Tylko internet odmówił posłuszeństwa, bo mi się wrzuca ten odcinek z Forta. No generalnie to jest wszystko, co się robi w tej grze. Po prostu biegasz, podajesz se piłki i strzelasz gole. X D. No, patrzcie, no to jest wszystko, co się w tej grze robi. X D. Ja z tego odcinek na YouTube'a nagrywam. Znaczy jeszcze się tu oczywiście ulepsza postacie i tak dalej. Nie wiem czemu w odcinku z Fortnite mnie właśnie słychać nie było. YouTube coś zepsuł przy przesyłaniu, w sensie nie przy przesyłaniu, tylko zepsuł coś YouTube, bo jakby ja przed przesłaniem jeszcze wszystko słyszałem, więc YouTube coś musiał zepsuć. Tutaj mam nadzieję, że będzie słychać, a jak nie będzie słychać, to się zdenerwuję i to tak porządnie, bo pamiętam, że normalnie mnie było słychać na innych. Pamiętam, jak wyzywałem Let's Play'a w Baldim od geja, bo mnie denerwował. Ale patrzcie jakie... Nie wiem. Dziękuję. Hmm, tu sobie dobiegniemy, strzelimy gole, jak się uda. Ja tu cięcia będę robić, bo jakby mój internet nie jest super świetny i mam tylko dziewięć procent baterii, więc cięcia będę co jakiś czas robić. Żebyście nie musieli oglądać wszystkiego, bo to jednak też nudne będzie, nie?
Dobra, jest bramka. Mamy przerwę i zmianę stron. Gramy sobie, ja tak jak mówię, nie będę nagrywać wszystkiego, bo to mi się nie będzie chciało tego oglądać, nie? Jakby tylko najważniejsze akcje. To kiedy będę strzelać, to wtedy będę robić. Dobra, próbujemy. Zium, udało się. pięć do zera. Wygrywa Polska z Rosją. Teraz rządziłem Ukrainie, to im pokazał, kuźwa. Odpowiem pytanie, na, znaczy na pytanie jednego z moich kolegów ze szkoły, bo się pyta, czemu ja tak rzadko nagrywam na tego YouTube'a. YouTuber jest jak zwierzę. Będzie głodny, wróci. Nie będzie głodny, nie wróci. Staram się tak nawet, żeby mi było słychać w tych odcinkach, tylko to Mobizen jest zepsute. Dalej mnie cicho słychać. To oczywiście już nie robię cięć, bo po co na... Albo zrobię. No, kolejna bramka. Nie wiem, po co cięć, jakby... Po co? Nie wiem, czemu na odcinkach mam jakieś szczęście, bo teraz zawsze mi obronią, nie? A teraz na odcinku widzicie, dziewięć do zera wygrywam. Jak chcecie, żebym częściej nagrywał, bo to jest odcinek na zapas, jak mi się nie będzie chciało nagrywać, to wtedy zrobię zapasowy. No to to są właśnie jeden z zapasowych odcinków, które mam z takich, no, dość gorszych gier. Bo tak to nagrywam z takich Fortnite'ów, Minecraftów, coś takiego się będę starać nagrywać. Jeżeli chcecie serię z One Blocka w Minecrafcie, to też mogę dzisiaj spróbować pierwszy odcinek nagrać. Jak moja bateria nie odmówi posłuszeństwa, a chyba odmówi. Dobra, ja pauzuję nagrywanie. Tutaj podczas tego cięcia dużo goli zdobiłam. Po prostu nie chce mi się wszystkich akcji pokazywać, bo to jednak trzy mecze będą, żeby dostać puchar. To chyba rozdzielę na kilka odcinków, wiecie, bo to na jednym to wyjdzie jeden bardzo długi. Jak jeden mecz trwa około sześć minut, to łącznie wyjdzie około, nie wiem, nie chce mi się liczyć, nie? Ale wyszłoby więcej chyba niż, no około osiemnaście dziewiętnaście minut by wyszło. A to jest długo, więc no. To będą osobne odcinki, na przykład gdzie nie będę jeden wrzucać.
No to dobra, tutaj to już jest koniec tego odcinka. Oczywiście biorę się dalej za nagrywanie, żeby wam nagrać dalszy ciąg. Ja się żegnam.